Cześć. Materiał po dłuższej przerwie, dłuższej, 2 dni. Jakby tak zacząć od podsumowania tych dni, kiedy mnie nie było, to nie wiem, może na początku tutaj pokażę z piątku, a tutaj z soboty screen, co tak naprawdę się działo i co było powodem, czyli no po prostu telefon, tak. Dzisiaj jest niedziela, 4 lutego. Wcześniej mówiłem i zrobiłem to. Kupiłem notes. I po co był mi on potrzebny? Ogólnie zamysł był taki, żeby notować sobie w nim tak fizycznie moje jakby dokonania z tych nawyków, które mam sobie budować. I może pokażę tutaj screena po prostu, jak to tutaj obecnie wygląda. Myślę, że to jest dużo lepsze jak jakieś aplikacje albo nie wiem, cokolwiek innego. Po prostu fizycznie to lepiej wygląda. Przechodząc do sedna. Niedziela. Kurczę, na razie najlepszy dzień, szczerze mówiąc. Sen zrobił robotę i tu się trzeba przyznać, bo już od początku mówiłem, że u mnie jest ten problem i przyznaję, że sen od tej 23 do 6, jak ja sobie to wyznaczyłem, robi robotę. Serio. Jakby wiem, jak się czułem na przykład, jak się kładłem od drugiej albo trzeciej nawet spać. To jest nieporównywalne, jak się położy o 23, a wstanie o 6, naprawdę. Inne w ogóle, inaczej się myśli. Myślę, że naprawdę warto spróbować sobie postawić to jako taki pierwszy, najważniejszy punkt w tej całej tabeli. Jakby też jest taka myśl, bo na przykład widziałem też taki film, gdzie gość mówił, żeby wziąć sobie, rozpisać kilka rzeczy i z nich na przykład 5, jakich chce się osiągnąć może na jeden dzień albo na tydzień i wybrać sobie jedną, albo na dzień. Wybrać sobie jedną i tylko tą jedną rzecz zrobić na dzień. Najważniejsza, musi być wykonana. I w tym przypadku myślę, że dobrym wyborem będzie po prostu sen. Jakby myślę, że jakby jak zabierze się za tą jedną rzecz, to jakby raz się to zrobi, to później ogólnie widzi się, że to miało dobry skutek i że dobrze wyszło. Na przykład jak przyłożę się raz do jakiegoś sprawdzianu, tak dobrze, to solidnie, na przykład, nie wiem, z matematyki, ale źle szło, to Widzi się, że jak na przykład przez tydzień się solidnie uczyło, to później na przykład ta czwórka albo nawet piątka wyjdzie, to to dało radę. Tak? Jakby te rezultaty, ta praca przyniosła dobry skutek. I myślę, że o to w tym w sumie chodzi. Dalej z tym snem. Jeśli o to chodzi, to spróbowałem odłożyć telefon dalej niż mogę sięgnąć ręką. Czyli jak na przykład śpię, to nie kładę telefon tak, żebym mógł dosięgnąć go, tylko po prostu odkładam go dalej. Jakby to już samo robi sporą różnicę, bo już muszę coś zrobić, muszę po prostu wyjść z tej strefy komfortu, wyjść z łóżka. I to jest tak proste, ale jakby nikt o tym nie mówi, dosłownie. Może mówią, no ale mówię, odkryłem to i jest to ciekawa sprawa. I też zwróciłem uwagę, że kiedy wychodzę z tego łóżka, bo raz też robiłem tak, że miałem ten budzik i jakby dalej wróciłem. To chyba było w piątek. Też tak miałem, że sobie nastawiłem na 6, ale wtedy nie dość, że się położyłem chyba o jakiejś pierwszej albo też później, to jeszcze, no właśnie, nie miałem planu tego, co mam zrobić po wstaniu. O co mi chodzi? Kiedy wstajemy, ogólnie mamy pustkę w głowie. Jedyną rzeczą, jaką teraz myślimy, to jest, żeby wrócić do łóżka i nie myśleć nad tym, co jest inne, co tam jest szkoła, tak, ale jeszcze chwilę, może drzemkę sobie puszczę. I jakby, dlaczego to jest? Zastanawiałem się nad tym. I chodzi o to, że nie mamy planu tego, co chcemy zrobić. I kiedy ustalimy sobie ten plan, ty sobie na przykład ustalisz, to wtedy jakby wiesz kolej po kolei, co masz robić. I ja sobie coś takiego zrobiłem, biorąc pod uwagę rady mojego widza. No i tak, jakby jak wstaję, to od razu robię pierwszą rzecz z tego, czyli po prostu ścielę łóżko. Albo jeszcze prościej, zrzucam po prostu poduszkę. To są takie podstawy podstaw, dosłownie. Ale nie wiem, może ja jakiś mam z tym trud, ale mi jakoś zawsze było z tym ciężko i po prostu cieszę się, że jakby dzisiaj na przykład, bo nie wiem, czy o tym mówiłem, ale wstawszy o 6 to jest dla mnie, nie wiem, nawet fajny wyczyn. I myślę, że Coś takiego to widzę, że dało fajny rezultat. Od razu, od rana coś tam, jakaś matma wchodziła, czy coś ja już miałem przygotowane podręczniki, zadania już, które mam do zrobienia. I myślę, że jakby warto. No i przechodząc do tego, co jakby robię po kolei. No to tak, na początku ścielę łóżko, odsłaniam rolety, otwieram okno, idę do łazienki, myję się, myję zęby, twarz, idę do pokoju i później się przebieram. I myślę, że to jest po prostu to, od czego warto zacząć. To, co jakby codziennie się dosłownie zdarza. To warto próbować zmieniać. Czyli przyzwyczajać się do tych lepszych nawyków związanych z tym snem. I myślę, że to jest naprawdę ważne. 4 godziny nauki. Proszę Państwa, dało radę. Dało radę. Tylko dzięki przez to, że nie ruszałem telefonu. Dosłownie. Tutaj ilość tych moich godzin przed telefonem. Dosłownie. To nawet nie wiem, czy jest godzina. Może teraz z tym edytowaniem, jeszcze tym wszystkim to się dołoży. Tutaj może z tym edytowaniem ile wyszło. Ale takiego ogólnego korzystania to naprawdę myślę, to jest świetna sprawa, że takie ograniczenie. I czuć. Znaczy, szczerze, może nie tak bardzo, ale czuć, że ten dzień jest dłuższy, to na pewno. Takie pierwsze spostrzeżenie. Dzień jest na pewno dłuższy. I no, robi robotę, takie wcześniejsze wstanie. Książka. Dalej czytam te 100 rad. Może będę czytał, co na dzisiaj było. Ćwicz mentalne aikido. Czyli gość ogólnie opowiada o tym, jak wykorzystywać agresję innych przeciwko im. Nie wiem, jak to powiedzieć, ale nie odpowiadać z jakby agresją. Ktoś do ciebie skacze albo, nie wiem, wykrzykuje na ciebie. Tylko po prostu zachować spokój i nie przejmować się, albo żeby wybrać najbardziej pokojowe rozwiązanie. Kieruje negatywną energię, która jest wymierzona przeciwko tobie, na inne tory. Nie wiem, szczerze, to jest giga fajne i jakby co mogę zrobić? Co mogę zrobić? Mogę to zrobić na przykład zadając pytanie, jakby zmieniając na inne tory. Zadając pytanie, przerywając na chwilę dyskusję lub w ogóle nic nie mówiąc. Możesz także zaproponować omówienie danej sprawy przy innej okazji lub powiedzieć, że musisz się chwilę zastanowić.
Nie wiem, takie proste, można próbować nad tym myśleć. I co? Plan. Jeszcze nie mówiłem o planie. Jeśli chodzi o plan, to zabrałem się za jego robienie, ale nie dokończyłem go. Na razie w kalendarzu Google napisałem tylko, że od 6 godziny do 7 jest poranna rutyna i od 22 do 23 jest wieczorna. I na razie tyle. I w tym przedziale jakby mogę sobie wszystko zmieniać. No. Myślę, że to tyle na dzisiaj. Giga się cieszę z tego dnia. Serio. Fajnie, że mi się to udało zrobić. No i co? Do zobaczenia jutro.